Zgaduję, że pula genetyczna na tym zabiegu się...
Siemanko ludzie, ja jestem zły Maciek, a to jest kolejny odcinek Paradise Parcel Center. Nie, Postal 2. No to idziemy teraz do tych paczek, no i zobaczymy, co my tutaj mamy takiego specjalnego. Specjalnego. Wow, już myślałem, że się będą napierdzielać, ale okej. Okej, więc tak. Co on robi, kurde?
Jednokierunkowa!
Co ty robisz? Okej, spoko. Więc tak, gdzie ja mam konkretnie iść? Powinna być tu jakaś... Wow, co to jest? Powinna to być jakaś recepcja czy coś takiego. Może tutaj? To są zamknięte raczej drzwi. No dobra, skoro są zamknięte, to tam się nie będziemy na razie pchać. A jeśli to bug, auć, to na pewno jakoś się da zrobić, bo kurde, podejrzewam...
Jednokierunkowa!
A nie, tu są paczki, dobra. Available services.
Proszę do mnie.
Cześć!
Heja.
Mam przekaz na paczkę. Nazwisko Koleś.
Koleś.
Zobaczmy. Tak, mamy dla pana paczkę, panie koleś, ale trzeba ją opłacić.
Wal się na ryj.
To będzie 100 zielonych.
No dobra, stówę mogę dać.
Ktoś ją przyniesie.
Okej.
Okej. No i gitara, mamy paczkę.
No i z bani.
<clears throat> Mamy paczkę. No i zajebiście. O, o.
Hej, ty!
Oho, coś myślę, że to nie będzie takie łatwe, jak się wydaje. P. Dude. O, o, to chyba bomba będzie. Coś mi się tak O kurde. What the Wiedziałem, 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 że to będzie bomba.
To zrobił tamten gość!
Jaja se szmato robisz.
O kurde. Holy fucking shit.
Brać go!
O fuck. Coś podejrzewałem, że to nie będzie takie łatwe na... No dobra, no to skoro tak, to teraz będziemy się napierdzielać też, kurde, z...
Ups.
Ups.
Kicha. Muszę teraz sam poszukać. Pewnie trzymają je na zapleczu.
A, czyli to nie była ta paczka, tak? Aha. Czaję. No to idziemy po naszą paczkę, czy...
Idziemy po paczkę czy po wyjście?
Miłego dnia.
Bo zamknęli wyjście tam, więc... Wow, wypierdzielaj. Wow, spokojnie, spokojnie. Ja chcę się stąd tylko wydostać, a wy kurde giniecie. Niepotrzebnie kurde giniecie.
Ouch!
Holy shit, zapomniałem. Zapomniałem, kurde. Że sikamy żygami jak na razie. Dobra. Wow! Weź mi tu nie jumpscaruj, człowieku. Okej, już mi, kurde, dostatecznie jak Al-Kaida jumpscarów narobiła. O kurde. Widzę, że tu mamy trochę koridorsów. Z drzwiami. Ej, spokojnie. Spokojnie, człowieku, ja chcę się stąd tylko wydostać. No wypierdzielać ode mnie. Wow! Dobra. O fuck! A, niech, nie chciałem tego zrobić. Niech, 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 niech. O nie! Aż tutaj? No to wypierdzielać. Oho, od razu babka się... Wypierdzielaj.
Ups! Kicha! Muszę teraz sam poszukać. Pewnie trzymają je na zapleczu.
Haha. Dobra. Wypierdzielam szybko. Mam nadzieję, że kurde... Okej. Wypierdzielaj. Dobra, szybko spierdzielamy. Jak coś, mam dużo faj zdrowia, więc po prostu będziemy takiego speedruna robić, tak zwanego. Okej, spierdzielamy teraz tu. O fuck, dużo, dużo ludzi, dużo ludzi. Wypierdzielaj. Okej, wszyscy się podpalili. Holy fuck. O kurde. Dobra, ale teraz przynajmniej zapisałem. Uwaga, faja zdrowia. Wypierdzielać mi stąd! Kurde, za co SWAT dostałem? Wypierdzielaj!
Pewnie uważasz, że nie jestem miłym człowiekiem.
Wypierdzielaj! Kurde, kolejna faja zdrowia.
To na pewno szkodliwe, ale...
Okej. No wypierdzielaj ode mnie. Oho. A nie. Dobra, myślałem, że to jakaś pułapka. O, tu jeszcze gościu, spadaj! Ja chcę się stąd wydostać, no nie, czy wy tego nie rozumiecie? Ludzie, ludzie, naprawdę, jesteście... What the fuck was that?
A podobałoby ci się, gdyby to ciebie ktoś nazwał świrem?
Who the fuck the fuck? Dobra, wypierdzielaj.
Zgaduję, że pula genetyczna na tym zadupiu się wyczerpała.
No dobra, więc tak.
Wypierdzielaj. Wypierdzielaj. Zaraz faja zdrowia będzie. O, faja zdrowia.
Czuję nogi. Muszę teraz wejść na mnie to trzymają je na zapleczu.
Wypierdzielaj, wypierdzielaj, wypierdzielaj.
Zabijam przedstawicieli wszystkich ras.
O! Oho, kurde.
Porówno.
Widzę, że kolejne... Wypierdzielać. I wypierdzielać. Tutaj żygają tylko, dobra. O! Tu są. Wypierdzielać. Wow, gościu z granatem tam, kurde. Skakał. O, faja zdrowia, szybko. Dobra, uciekam stąd, ja pierdzielę, wypierdzielam stąd.
Szkodliwe, ale...
A nie, czyli paczki po prostu nie było. Paczki nie było, no to cóż. A no w sumie zaliczoną mam A nie, nie mam paczki! <gasps> Ja pierdzielę, nie mam paczki! Are you fucking kidding me? Czyli jednak będziemy musieli jakoś tutaj, kurde, sobie poradzić. Holy shit. Dobra. Schowam broń, no i jakby nigdy nic. Aha. Czyli jednak. Dobra, weźmiemy sobie tę paczkę. Okej, mamy paczkę. Okej, spoko, spoko.
No i z bani!
Paczka teraz niby ten. O fuck, no nie, no are you fucking kidding me? Ja pierdzielę, teraz mam paczkę. Kurde, jaki fail, ja pierdzielę. Wypierdalaj ode mnie, no. Odjeb się! Ja chcę stąd po prostu uciec.
To na pewno...
Szybki zapis, szybko. Dobra. Szybko. Shotguny czy coś tam i wypierdzielamy. Shotguny, wypierdzielamy. Wypierdzielaj. Wypierdzielaj. Aaaa, apteczka. Wypierdzielamy. No spierdolaj ode mnie. Kurwa. Ja pierdzielę. Auć.
To na pewno szkodliwe, ale...
Uh-oh. O, SWAT, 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 SWAT. Ja, fuck, fuck. Fuck. Zaraz faja zdrowia, zaraz faja zdrowia. Znaczy jeszcze mam stówę, wiem, wiem, ale jednak już faja zdrowia. Kurde, mam 3 faje zdrowia. Wypierdzielaj, jesteś taka kurde brzydka, dziwna. Wypierdzielaj. Dobra, tu już mam wyjście. Tu już mam wyjście, zaraz będę mógł kurde uciec. Uwaga, uciekam, uciekam stąd, wypierdzielam stąd. Kurde. Okej, faja zdrowia. O fuck! Kurde, no wypierdalaj mi z tym granatem, idioto.
To na pewno szkodliwe.
Dobra, uciekam stąd. Wypierdzielaj. Uciekam stąd, o kurde.
No i kolejna grupa obrażonych. Cóż, chyba jednak nie mam podejścia do ludzi. <laughs> Na szczęście mam kamizelkę kuloodporną. <laughs> Zaraz, czy ja mam kamizelkę kuloodporną?
No właśnie, nie wiem, czy masz kamizelkę kuloodporną, chyba raczej nie mamy. Ja pierdzielę, to dopiero... O kurde, mamy już 5 kurde grup, które nas nienawidzą. Ale okej, spierdzielamy, chowamy. Chowamy wszystkie bronie, żeby nas policja nie goniła. No cóż, no jakoś sobie poradziliśmy, no ale kurde, było ciężko. Było ciężko, bo... Znaczy, no było ciężko tylko pod tym względem, że kurde nie wziąłem, kurde, debil ze mnie, nie wziąłem paczki.
Dobra, no to mamy zaliczoną paczkę, więc teraz pójdziemy sobie do złomowiska, czyli możemy iść cały czas tutaj teraz prosto, potem w prawo. Znaczy teraz w prawo pójdziemy, potem cały czas wprost, cały czas prosto. I tak będzie chyba najłatwiej. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych kurde potknięć po drodze, chociaż jak znam Postala, będzie z 20 kurde strzelanin. 5 czegoś tam, 10 czegoś tam. Ja pierdzielę. Dobra, złomowisko. No to idziemy. Oho, już się zaczyna, tak. O, jeszcze tam Al-Kaida, tak, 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 oczywiście, to jest właśnie tak, tak. No tak. Dobra. Idziemy spokojnie sobie, tak idziemy, spacerujemy, tra la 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 la. Okej, widzę, że tutaj kolejni, kurde, aż trzech. Aż trzech ludziów i zaraz się na mnie rzucą. Oczywiście już się rzucili na pewno. A, strzelają! A nie, nie strzelają. Oho, dopiero teraz zaczął strzelać, okej, i to z shotguna, kurde. Dobra, idziemy tutaj. Tutaj byłem w ogóle w tym stage'u? Chyba tak. Chyba tak, chociaż nie jestem O kurde, tu i tutaj właśnie będzie pierwsze zboczenie, że tak powiem. I love veggies. Meat sucks. Aha, to są ci, no, weganie. What the fucking shit? Co to kurde było? Kurde, już na powitanie? No ja was proszę. Okej, no to dobra. To jest szpital dla niezwykłych ludzi. Widzę, że cały pusty, no ale dobra, kiedy indziej sobie go zwiedzimy może. To nie na moje nerwy. To nie na moje nerwy, bo jestem kurde wkurzony przez tę pieprzoną pocztę. Więc dobra. Cały czas musimy iść prosto, wariatkowo. No tak, tak jak widzicie tutaj, wariatkowo. No to dobra, pójdziemy sobie cały czas prosto i mam nadzieję, że tam się nic nie stanie, chociaż można się domyślać, że na stówkę coś się stanie. Okej. Chociaż kurde, wziąłem paczkę a wiem, że... O kurde, dobrze idę? Dobrze idę. Wziąłem paczkę, a wiem kurde, co w niej jest. Wy też wiecie, no bo kurde... No. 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 Oh Jesus fucking Christ. Wzięliśmy wcześniej opcję, żeby zapłacić i no cóż. Gościu podszedł do paczki i paczka wybuchła, więc w sumie mam nadzieję, że kurde, uratujemy się jakoś przed tym, <laughs> ale na pewno. Dobra, więc jesteśmy tutaj, tak? I teraz będziemy iść cały czas prosto, potem w lewo i wylądujemy na złomowisku.
Jakbyśmy byli Transformersem, to właśnie tam byśmy skończyli swój żywot. <laughs> Okej, więc teraz tak, na lewo. Na razie nie widzę żadnego podejrzanego gościa. Sami żołnierze i... Co z tymi żołnierzami? O, widzę już nasze złomowisko. I coś mi się wydaje, że... This is just for junkyard. Go fuck. You fuck. Bullshit poo. <laughs> Dobre. Złomowisko Majka. No i okej. I co my tu w ogóle właściwie mamy zrobić? Nie wiem. Dowiem się. Kotek na złomowisku. Weźmiemy sobie tego kota. O, chyba już widzę. Chyba już widzę gościa, który... To ten?
Heja.
Siema.
Cześć! Ej, Chico! Potrzebuję alternator do Daihatsu z 87. To będzie 500 zielonych.
Are you fucking kidding me? 500? Ja nie mam tyle kasy. Sam sobie kurde wezmę. No to uwaga. Wow! Należysz do oddziału szybkiego reagowania?
Chyba powinienem był zaczekać, aż mi Teraz muszę sam poszukać.
What the fucking shit? Głupia dziwka. Szybko!
O, tak.
No tak, tak jak przypuszczałem. Nie pójdzie tak łatwo. Okej, nie A, mam jeszcze pączki.
Bez dwóch zdań.
Dobra.
Potrzebuję tego więcej.
Więc tak, teraz będzie automat. No to dobra, więc teraz musimy... Aha, czyli tutaj musimy przejść, tak? Na pewno.
Moja babcia by przeszła tę grę, gdyby sejwowała tyle, co ty.
Dobra, dobra, dobra. A może... O, fuck! Fuck, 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 fuck! Kurde, mam przecież karmę dla psa. Chyba. O, i zaprzyjaźniłem się z psami. Te niestety zabiłem, ale no cóż. Już trudno, ale one wyskoczyły stąd, więc tutaj też jest jakieś przejście, widzę. Więc gitara. Mam nadzieję, że znajdę dosyć szybko. No i każdego... Aha, tu są... What the fuck? Macie. Jedzonko. <laughs> Haha, zaprzyjaźniłem się z psami, które chcą mnie zabić. Które chciały mnie zabić. Ale już nie chcą. Chcą jedzenia. A ja mam przy sobie jeszcze troszkę, więc no cóż. Okej, widzę, że tutaj dosyć, kurde. Dosyć, no.
Auć!
O, wow, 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 co to kurde jest? Wow, co to za kula? Jezu. Co ludzie potrafią dać na złomowisko?
Nie czuję się za dobrze.
O, faja zdrowia się odzywa. O kurde. Niedobrze. Widzę, że tutaj mamy...
A, no to chodziło.
Okej, jeszcze dwa koktajle Mołotowa. No i kurde ślepa uliczka, no i gówno. Więc kurde musimy się cofnąć i coś gdzieś indziej będzie ten alternator cały.
Kurde, to złomowisko to jest jeden wielki, kurde... No. Labirynt z tego, co widzę.
Muszę przestać palić to świństwo.
O fuck, ale mi serce wali. Uff, dobra.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Aha, czyli to takie rzeczy, tak? Czyli gdzie jest ten alternator konkretnie? Porter Polty. Gdzie jest ten alternator konkretnie? Bo w sumie coś mi się zdaje, że... O, uciekaj! Okej. Gdzie jest pieprzony alternator? Ej, gościu. Gdzie dałeś ten pierdolony alternator? A może mam zaliczone? Nie no, raczej nie mam zaliczonego. No właśnie, alternator. Złomowisko, gdzieś tam. W sumie nawet jest zaznaczone na mapie, więc przejdę się tam. Przejdę się tam, żeby nie było. Chociaż kurde, już robię drugą turę. Jeszcze tutaj nie byłem, jeszcze tutaj się przejdę. Chociaż nie sądzę, żeby to była jakaś różnica. W sumie nie wiem, czy tu byłem, czy nie, bo to jest kurde taki labirynt. No właśnie. Tak jak przypuszczałem. Okej, więc jeszcze tutaj coś jest. Gdzie te psy idą? Gdzie te pieski idą? Da się tutaj jakoś wskoczyć, ale tu raczej nic nie ma. Dobra. Are you fucking kidding me? Ja pierdzielę, no. Okej, czy będzie jakiś filmik? Mam nadzieję, że nie będzie. Mam nadzieję, że nie będzie żadnej cutscenki, że nie będzie żadnej przy tej... O, wiedziałem, że coś będzie. Wiedziałem, zawsze tak jest. O kurde, psy! A, z psami to ja się mogę zaprzyjaźnić. Smacznego. O kurde, no czemu mi się zmieniło? Fuck, what the holy shit. A, fuck. Kurde, macie, jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem pączek mój. No, i tak ma kurde być. Któryś mnie atakuje? No, już żaden mnie nie atakuje. No i gitara, no i tak ma... O. Jakbym kurde nie mógł tego przeskoczyć. No normalnie, no kurde. O, kolejny piesek, ale już mnie nie będzie atakował, mam nadzieję. Okej, dobra, tędy możemy się wydostać. Nine, nie możemy się tamtędy wydostać. No, już zaprzyjaźniliśmy się z wszystkimi pieskami. <laughs> Jest zarąbiście, okej, te też chyba nas nie będą atakować. No i what the fuck? Jedz. No jedz to! Ale ty jesteś wybredny, co? Holy shit! Wow, pies zabił psa, holy fuck. Auć! Nie o to mi chodziło. Dobra, tutaj mamy wyjście. Ja wiem już skąd. Ja wiem już gdzie. I kurde, oczywiście... Wow, kurde! Kude, kude, kude. Fuck. I defons. No fuck, bierz tę pieprzoną. Wypierdzielać, skoro tak. Skoro tak, wypierdzielać, proszę.
Auć. Au, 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 kurde.
Prosto w te sprawy.
Czemu ja nie mogę wziąć... O, dobra.
Ten szajs jednak działa.
Proszę mi stąd wypierdzielać. Wypierdzielać. Proszę. Proszę mnie zostawić w spokoju. Okej. I skąd ja przyszedłem? Ja pierdolę, to jest ślepa uliczka. No nie, no, no nie, no kurde. Jak ja nie lubię takich sytuacji. Wypierdzielaj. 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 A nie, to jest ten akurat się zaprzyjaźnił z nami, dobra. Wow, mam 16 tych. Psiego żarcia, no to spoko. Tak czy inaczej możemy się z nimi zaprzyjaźnić. Dobra, tutaj już jest wyjście. Uciekaj, uciekaj stąd! O, fuck! Wiedziałem, że nas zginiecie. Mogłem się, kurde, nie crouchować. Dobra, uciekaj! Okej, no jest gitara. Gonią nas, nie gonią. No jak gitara. Słyszę, jak biegnie jakiś pies, ale raczej nas nie dogoni i raczej się od nas odczepi. Więc gitara jest. Więc teraz przejdziemy się do klinik. Wow! A to nasze psy, no tak, to są nasze zaprzyjaźnione psy, czyli wszystkich psów zaprzyjaźniliśmy się tylko z czterema, dobra. Wow, chowaj to. Okej, więc teraz przejdziemy się do kliniki, akurat mamy blisko, więc akurat będzie spoko, gitarka będzie. <laughs> No, ciekaw jestem, kurde, w ogóle, co to za przyjęcie jest z tym, wujkiem Dave'em. Ha? Ciekaw jestem, kurde. Nie, teraz na lewo musimy przejść. No tak, tam w sumie kojarzę te ładowanie, te przejście. Ale zresztą zobaczycie. Oh Jesus fucking Christ, co to kurde za dzień. Każdy dzień, każdy dzień, w każdy dzień coś. Od poniedziałku do piątku coś. Normalnie. <laughs> Rozruba na całego. To mamy jakiś żwirek, kurde. Żwirek i muchomorek. Żwirek i muchomorek. Okej, już tam z daleka widać, no, klinikę. No to się przejdziemy do tej kliniki. Mam nadzieję, że tutaj będzie wszystko normalnie, no bo kurde, o, widzę, że tutaj coś ciekawego jest. Butelki akurat mnie nie interesują, ale interesuje mnie apteczka, która... O!
No to chodziło.
O, faja zdrowia, faja zdrowia. Widzę, że to jest dom bezdomnego. Karton. Okej. Okej, gitara jest, no to idziemy do kliniki.
Klinika. Okej.
Siemka.
Cześć.
Czy ktoś w ogóle może ci pomóc?
Wow, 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 nie chcę płacić, kurde. Dobra. Czyli tak. Klinika, tak? Dobra. O, mamy kocimiętkę. Zarąbiście. Okej, tutaj nic nie mamy. Ja mam gdzieś... O, Wandę coś tam, coś tam. Chyba to. Tutaj? Tak.
Jestem Lekomat 9000. Proszę podejść i oddać mocz. Jeśli masz małą pałkę, podejdź bliżej.
Szczaj tutaj.
Postaraj się mnie nie opryskać.
Muszę przestać palić to świństwo.
Okej, więc do roboty. Dobra. Auć, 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 au.
Ała! Ała! Auć!
No ile tego chcesz?
Mówiłem, nie opryskaj mnie. Niegrzeczny człowiek. Dobry Boże, to obrzydliwe. Dziękuję za mocz. Życzę miłego dnia się prawda.
Okej, mamy jakieś pilsy.
Dalej.
Mamy jakieś pilsy, zdobyliśmy. Błyskawiczne leczy kiłę. O Boże.
Już mi lepiej.
O proszę.
Syfnie się czuję.
No dobra. Więc teraz pójdziemy do urodziny wujka Dave'a, więc akurat w dobrą stronę jestem skierowany. W sumie dobrze i zarąbiście. Idziemy do wujka Dave'a. O kurde. Faja zdrowia. Jehehe.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Hehehe. Wow, co to jest? Co to kurde jest? Tego jeszcze nie było. Jakiś wyrób. Jakieś wyroby alkoholowe z tego co widzę. Więc mnie nie za bardzo interesuje, co to kurde jest. Okej, spoko. Aha, jakieś... O nie, tam są wsiury, no to ja tam nie wchodzę. Ja tam kurde nie wchodzę. Wow, wow, wow. Co to kurde za spadlizna. Okej, więc tak. Oj, a nie, dobrze idę, dobrze. Tak, dobrze idę. Dzielnica powinno być. Tak, cmentarz, kościół, dzielnica. Kotek. Mamy 5 kotów. W sumie mogę je wypuścić, bo kurde... Wow! <laughs> To było dobre. Matrix. W sumie mogę wypuścić te koty, bo i tak, kurde, nie... O kurde, nie o to mi chodziło, no ale dobra. No przynajmniej psy się ode mnie odczepią.
Tutaj dobrze idę, tak, do dzielnicy. Dzielnica, dzielnica. Dzielnica portowa. Dobra. Seksoko. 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 Dobrze. <laughs> O, no właśnie, czyli tu jest teraz otwarte, no to idziemy i zobaczymy, co to jest, co to jest, bo ja naprawdę tego nie kojarzę. Nie pamiętam po prostu. No i zobaczymy. Okej, Paradise, Nogales, Tucson, Tucson, Phoenix. Spoko, spoko. No i zobaczymy, co tu... Wow, policja, tak? O, o. Czuję kłopoty. Czuję kłopoty i to wielkie kłopoty. Coś tutaj jest? Na pewno coś tutaj jest. A, coś tam jest. Jakieś tam schody są, ale ja wolę tędy się przejść. Zobaczymy. O! I co to jest? Holy fucking shit! Widzicie te czołgi? Oni sobie tu w Battlefielda zrobili. O kurde. Holy shit!
Tu policja! Proszę zostać w środku. Nie próbujcie opuszczać budynku. Nie zwracajcie uwagi na ludzi ze światłem.
Przestań nas prześladować! Jesteśmy niewinnymi przechodniami!
Prosimy nasączyć się jakimś łatwopalnym materiałem i zebrać się w zamkniętym pomieszczeniu.
By spełniła się przepowiednia, musisz zginąć, a po tobie ja.
Ktoś musi natychmiast przejąć dowodzenie!
Nie będę zdychał za to!
Ten problem ma być zneutralizowany! Jazda!
Zajmę się tym.
Go, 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 go!
Nie jesteśmy fanatykami. Żryj ołów i zdychaj, niewierna świnio.
Zabezpieczyć teren! Przeczesać teren!
O kurde. Więc widzę, że w kolejnym odcinku będzie niezła akcja. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Na razie!